Jest to dla mnie szczerze wielki szok i marzyłem zawsze, żeby móc zostać zawodnikiem esportowym swojego ulubionego klubu.
A zamieniłbyś bycie zawodnikiem esportowym na bycie takim zawodnikiem normalnym, żebyś tutaj 10 minut później odbierał koszulkę od prezesa i byś mógł występować na boisku, czy wolisz jednak na konsoli?
Jeżeli dałyby moje umiejętności możliwość grania profesjonalnie w piłkę nożną, no to na pewno tak.
To co, wygramy 14?
Wygramy.
Dziękujemy ogromnie. Duże brawa, szanowni państwo. Bartek Dworzak. Dają na pytania i tak też wygląda trening, i tak też wyglądają treningi i zabawa w Kieleckim Klubie Piłkarskim Korona, bo to nie tylko czysta piłka nożna, ale także zabawa poprzez sport, uczenie właściwych zasad, jeżeli chodzi o zachowanie fair play i tego typu rzeczy.
Strzela swoją pierwszą bramkę dla Korony. Patrzmy na tę akcję, rzut karny! Łukasz Sekulski, pewnie mocno! Korona ma remis.
Panowie, z numerem 9, Dani Abalo! Zapraszamy gorąco. Dani Abalo, numer 9, już powolutku zbliża się do sceny. Poprzedni klub to Deportivo Aves. 11 meczów w Lotto Ekstraklasie. Jedna bramka jak do tej pory. Gorąco wierzymy, że będzie dużo lepiej. Wiemy, że potrafi śpiewać. Oglądaliśmy to na filmach w Korona TV ze zgrupowania Korony Kielce. Tak to właśnie, szanowni państwo, wyglądało. Dalej, numer 10, Nabil Ankur. Marcin Cebula, szanowni państwo, numer 7, pomocnik, 64 mecze w Ekstraklasie w barwach Korony Kielce. Widział numer 23 na żółto-czerwonej koszulce. Przed nami z numerem 28, także obrońca, 48 meczów w Koronie Kielce w Ekstraklasie. Reprezentant Łotwy, Władysław Gabos.
Kielce. Teraz z numerem 19. I młody przyjaciel z żółto-czerwonego przedszkola, razem z nim przybijający wam piątki. Kolejny zawodnik, szanowni państwo. Numer 15 na żółto-czerwonej koszulce. Pewnie już wiecie, kto to. Szanowni Państwo, przed nami zawodnik z numerem 50 Korony Kielce przed rundą wiosenną 2016-2017. Michał Peskowicz, panie i panowie. Przed nami z numerem 5, 80. Szanowni Państwo, z numerem 11 przed Państwem Tomasz Zając. Kraków. Ostatnio zawodnik Chojniczanki i Chojnice. 23 lata. Jakub Mrozik. Panie i panowie, Kuba Mrozik przed Państwem. Środek pomocy. Będzie się tam na pewno bardzo, ale to bardzo dużo działo za sprawą pierwszych bramkarzy w historii naszego kraju. Były reprezentant Polski, mistrz Polski, trener bramkarzy Korony Kielce Zbigniew Robakiewicz. Także witamy gorąco. Wychowanek Korony Kielce, były kapitan Korony Kielce, przeszedł z Koroną wszystkie absolutnie szczeble. No i teraz coraz wyżej, asystent trenera Kamil Kuzera. Panie panowie, drugi trener Korony Kielce, powitajcie gorąco, bo to nowa twarz, jeżeli chodzi o żółto-czerwoną ekipę. Panie i panowie, i Bartoszek. Maciej Bartoszek, trener Korony Kielce. Ogromne zaangażowanie we wszystko, co dzieje się w Koronie, w drużynie przede wszystkim. Panie i panowie, Jakub Czubrowski. Później m.in. w Lechu Poznań, Zagłębiu Lubin. Występy w Bundeslidze. Ogromnie doświadczony zawodnik. Panie i panowie, Ilian Micański.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych dni, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał taki sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek drysł, on nie skończył się. Wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak rozdzielisz nagle umysł od serca? Odpowiedzi szukaj, czasu jest niewiele. Jak odnaleźć ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnajdziesz nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. A ważne są Tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
W towarzystwie piłkarzy Korony Kielce. Dziękujemy ogromnie. Szanowni Państwo, zanim puścimy piłkarzy do Państwa, zanim będzie możliwość zdobycia autografów, jeszcze mamy wyjątkową nagrodę do zdobycia, dlatego potrzebnych mi jest 5 osób.